Rzym ma wodę pierwszej klasy czystości biologicznej i chemicznej, sprowadzoną z gór Apenin. Woda w Nasoni jest tą samą wodą, która dociera do mieszkań rzymskich, tą samą siecią wodociągów. Co roku przeprowadzanych jest tysiące testów laboratoryjnych, które poświadczają jej nieskazitelną czystość. W Rzymie woda jest wszędzie za darmo. Płynie z fontanienek, które są rozsiane po całym mieście. Możemy mieć swoją butelkę lub baniaczek na wodę i w każdym miejscu możemy je uzupełnić świeżą i chłodną wodą mineralną dostępną na każdym kroku. Aby skorzystać z możliwości picia przy fontannach, zaleca się noszenie przy sobie pustej butelki, którą można napełnić przy fontannach znajdujących się na wielu głównych ulicach, zwanych Fontanna Nasoni. Należy jednak uważać na fontanny, które mają znak not potable, oznaczające, że woda nie nadaje się do picia. Dlaczego woda w Rzymie jest taka dobra? Ano dlatego, że woda pochodzi z gór i płynie wzdłuż linii starożytnego rzymskiego akweduktu. Możesz mówić co chcesz o starożytnych Rzymianach, ale oni naprawdę wiedzieli, jak przemieszczać, podgrzewać i dobrze wykorzystywać wodę. Włosi podają wodę z espresso. Woda podawana z kawą pochodzi po prostu z kranu i powinna mieć temperaturę pokojową. Sięganie po ten najbardziej z neutralnych napojów przed wypiciem małej czarnej ma służyć przepłukaniu jamy ustnej, a co za tym idzie, oczyszczeniu kubków smakowych. Ogólnie dla turystów Rzym jest bezpiecznym miastem, ale w turystycznych miejscach trzeba uważać na kieszonkowców. Zwłaszcza w metrze, przy fontannie di Trevi, na schodach hiszpańskich i w okolicach Watykanu. W nocy najlepiej unikać dworca Termini i okolic Pigneto, szczególnie poza głównymi ulicami. Kieszonkowcy stosują nowe metody. Złodzieje przebierają się za księży lub turystów, by zmylić swoje ofiary. Kieszonkowcy bardzo często wyrywają telefony z rąk, odsuwają plecaki. Ważne jest, by dokumenty i pieniądze trzymać we wewnętrznych kieszeniach, a torebki nie zostawiać na oparciach krzeseł. Plecaki trzymać założone z przodu, a nie z tyłu na plecach.
W przypadku utraty dokumentów należy zgłosić się na stację Carabinieri lub policję, aby złożyć zeznanie. Można też udać się do polskiego konsulatu, który wystawi tymczasowy dokument ważny przez 7 dni. Koszt takiego dokumentu to 40 euro. Oto kilka przykładów kradzieży. Na przykład w muzeach watykańskich aresztowano dwóch mężczyzn i kobietę narodowości rumuńskiej, którzy podawali się za turystów i gdy stali w kolejce do prawdziwych turystów, weszli w posiadanie torebki z 230 euro należącej do przewodnika. Na miejsce zdarzenia udali się agenci jednostki operacyjnej. Aresztowali trzech kieszonkowców. W pobliżu Koloseum natomiast aresztowano również 41-letniego Algierczyka, podczas gdy dwoje turystów było zajętych robieniem sobie selfie z amfiteatrem Flawiuszów w tle.
Są też na tym, na lotnisku.
Mężczyzna ukradł im walizki, został ścigany, aresztowany, a torby odzyskane zostały i zwrócone.
I moja carbonara.
Następnie ponownie w Koloseum na stacji metra aresztowanych zostało trzech obywateli Ameryki Południowej, którzy ukradli telefon japońskiemu turyście. Następnie na Via dei Fori Imperial ofiarą był angielski turysta, a złodziejami okazały się 30-letnie dwie Rumunki. Przedmiotem kradzieży był portfel. Najczęściej jednak kieszonkowcy działają w grupach przy wsiadaniu lub wysiadaniu ze środka transportu publicznego. Grupa taka robi sztuczny tłok, jeden z nich odwraca uwagę ofiary, gdy w tym czasie jego wspólnik sięga po portfel na przykład. Zanim turysta się zorientuje, to drzwi pojazdu się zamykają, a złodziej staje się bogatszy o pieniądze ofiary. Jak nie dać się kieszonkowcom? Przede wszystkim ograniczyć rozmowy przez telefon w miejscach publicznych zatłoczonych. Najlepiej wyłączyć się z tłumu i stanąć z boku. W miejscach publicznych trzymaj torebkę zamkniętą przed sobą albo pod pachą. W tłumie noś plecak przed sobą, blisko ciała. Rzeczy wartościowe znajdujące się w bocznych kieszeniach plecaków są łatwym łupem. Większość zamków błyskawicznych jest blokowana, a nawet opaska zaciskowa, spinacz do papieru lub kółko na klucze pomagają utrzymać torebkę zapiętą. Nie chodzi o to, by twoja torebka była nieprzepuszczalna, ale o to, by trudniej było się do niej dostać.
Warto jest zainwestować również w porządny portfel antykradzieżowy. Zwykle tego typu portfele mają zabezpieczenie RFID, które blokuje fale i uniemożliwia kradzież pieniędzy z karty. Na zakupach, buszując pomiędzy regałami, zapominamy o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Częstym widokiem jest między innymi damska torebka pozostawiona w sklepowym wózku. Stróże prawa zachęcają, by do torebki przyczepić zwykły karabinczyk, czyli zamykany haczyk. Za jego pomocą można przypiąć swoją własność do wózka, co na pewno zmniejszy ryzyko kradzieży, bo pozwoli w porę zareagować. Należy jednak pamiętać, by pomimo zabezpieczenia nie spuszczać bagażu z oczu. I zróbmy to chociaż po to, żeby wrócić do domu i mieć wspaniałe wspomnienia po uroczym pobycie w Rzymie. Jedna z anegdot o Rzymie opowiada o tym, jak gęsi obudziły Rzymian i pomogły obronić Kapitol. W dowód wdzięczności za uratowanie miasta Rzymianie obnieśli jedną z gęsi w lektyce po Rzymie. To była jedna z anegdot o Rzymie, których jest bardzo wiele. A popularne przysłowie to wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.